Cześć, tym razem wywiało nas do Niemiec. Mamy październik 2024 roku. No i u sympatycznych naszych klientów, Polaków, będziemy montowali kocioł. Tym razem padło na Windhagera podłączonego do bufora. Dziś zdemontowaliśmy kocioł stary, to był jakiś kocioł na drewno ładujący bufor. Zdemontowaliśmy go, no trochę ważył ten klocek, no ale się udało. I powoli będziemy montować Biowina. Jeszcze komin założyliśmy 130 wkład kominowy, który był niezbędny pod ten kocioł. No i tak nam mija dzień. Zaraz ten śmieciuch pójdzie na złom. Będziemy robić nową instalację do bufora. No i nietypowo, bo uwaga, uwaga, montujemy dzisiaj Biowina. No więc tak to wygląda. Biowin jak zwykle do złożenia, takie klocki Lego. Tu stoi stary kocioł żeliwny. No trochę ważył, trochę się namęczyliśmy z Dominikiem. No ale w końcu się udało i mamy wolną kotłownię. Mamy kotłownię, kotłownia wygląda tak. Bufor 750 litrów czy 800, ile on ma? A, 750 z wewnętrzną wężownicą, nie?
750.
Co było chyba.
Tak.
No i tu mamy komin zrobiony
Przed zamurowaniem jeszcze.
przed zamurowaniem. I tu mamy, co to jest? Grupa mieszająca ochrony powrotu.
Tutaj mamy grupę mieszającą, która służy jako ladomat do kotła, czyli ochrona powrotu kotła przed powrotem zbyt zimnej wody do urządzenia.
No to jest element wymagany przez Windhagera. Generalnie my byśmy założyli pompę i ATV-kę z odpowiednimi średnicami, no ale
Natomiast Windhager wymaga bardzo kosztownego elementu.
wymaga takiego. Okej, pierwszy dzień za nami ekspresowego montażu. Kocioł wstawiony. Szkoda, że nie widzieliście, jakie tutaj musieliśmy <laughs> wynalazki robić, żeby go przepchnąć, bo zabrakło nam 5 cm. No ale daliśmy radę. Podłączony moduł. Jutro spinamy kocioł. Spinamy elektrykę, spinamy elektronikę, podpinamy pod komin i no i będziemy odpalać pewnie, nie?
Cześć, witamy trzeciego dnia.
Witamy.
Kotłownia już gotowa, proszę. Tutaj dzieło Dominika i moje.
Cześć.
Jesteśmy. Wiem, że powinniśmy robić fajniejsze, większe filmiki, dłuższe, ale niestety jak pracujemy, to nie kręcimy. Więc tutaj taki efekt finalny. Windhager Biowin w Niemczech wyjątkowo, tym razem wyjątkowo. Więc kotłownia wygląda tak, przeróbka, mała przeróbka. Tutaj jest co to jest? Grupa pompowa
To jest taki ladomat, grupa pompowa, która służy jako ładomat, ladomat do ochrony powrotu kotła. Zaworem mieszającym kocioł sobie sam steruje tym zaworem i chroni powrót w parametrach, które mu zadaliśmy.
plus sterowanie pompą przez przewód PWM.
I pompa sobie, kocioł pompą steruje sobie mocą obrotów.
Kocioł się rozpalił. Tutaj mamy regulator ciśnienia. Nie regulator, to możemy powiedzieć, że to jest... Kurczę, wypadło mi słowo.
Regulator ciągu.
<laughs> Tak, regulator ciągu z ocieploną rurą. Tak to wygląda. Zostawiliśmy tutaj miejsce, żeby można było otworzyć wyczystkę i wyczyścić sobie te poziomy.
Komin też wstawiliśmy nowy.
130. Skakałem po dachu, niezbyt mi się to podoba, ale czasami trzeba.
O, delikatny szum kotła w tle. Biowin się rozpalił.
No i tyle. I czekają na nas następne kotłownie, następne filmiki.
I długa droga do domu.
Nie wiem, jak tutaj zrobić te filmy, żeby one trwały po pół godziny, godzinę. Nie wiem, o czym wam tu więcej poopowiadać.
Powiem Wam, że Tomek jest kiepskim pasażerem. Czyta książki, mało rozmawia. Ja 10 godzin w samochodzie samym sobą.
I mamy kolejne 10 sekund filmiku na YouTube'a. No i co? Oglądajcie nas dalej. Na razie, hej, hej.
Pozdrawiamy!
Dobra. Więc tak, jesteśmy w kotłowni cały czas. To może wam jeszcze opowiem o jak tu trafiliśmy. Więc trafiliśmy tutaj, ponieważ pół roku temu w marcu odezwała się do nas klientka, która chciała kocioł. My chcieliśmy inne kotły tutaj wrzucić, ale niemiecki kominiarz powiedział nein. I w drodze eliminacji został nam do montowania tylko Windhager. O tyle to jest fajne, że jest tutaj polski serwis, dla Polaków jest polski serwis, więc tutaj obsługę tego kotła przyjmuje Windhager Polska, więc ukłony dla chłopaków z Windhagera, że się zajmą naszymi klientami i będą ich obsługiwać. No i tutaj zakres prac to był wstawienie komina 130 mm, Montaż kotła.
Wtrącę się, wyniesienie starego, bardzo ciężkiego kotła.
O ja.
Bardzo ciężkiego kotła.
<laughs>
Przez bardzo, bardzo wąskie przejście, więc było rozebranie.
I nasze kręgosłupy płaczą do dzisiaj.
Niestety.
Płaczą, będą jeszcze długo płakać. O, jak to się kręci, kurczę, musimy poprawić technikę, bo po prostu nie będziemy sławni na YouTubie.
Ja znikam.
<laughs> Więc no i wyniesienie kotła, wniesienie tego, podłączenie do bufora, zepnięcie tej całej automatyki, potem zostaje nam papierologia. Papierologia zajmuje się klientka, no i na pewno będą mogli liczyć na dofinansowanie. Jakiej wielkości, to może będzie później w napisach albo w komentarzu dodam, bo w tej chwili nie wiem, jaka to będzie. No ale mieliśmy tutaj przeboje z tym kominiarzem, bo ciągle mówił nie, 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 ten kocioł nie, ten kocioł nie, to może nie to, może nie tamto. I pół roku zleciało na negocjacjach, aż w końcu tu przyjechaliśmy. No, tyle.